Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w Subnautikę. Y, jakby tu macie moje wszystkie inne. Y, raz tu przeszedłem pół gry. Tylko co się stało? Oczywiście. No się zepsuło. No jakby z... no, tak zdenerwowałem, bo nie znalazłem jednej rzeczy w całej grze. I przez to wszystko jakby nie znalazłem jednej rzeczy i przez to wszystko nie przeszłem gry. Więc w ogóle bez sensu takie to trochę. I będziemy długo czekać. No widzowie, widzowie na, nie patrzcie na to uwagę, ja wam za, zaraz przy, przytnę trochę nagranie, bo mi się po prostu w programie do montowania filmów zeps, zepsuło wszystko. Nie patrzcie na to w ogóle. No więc tu macie już wszystko, co ogólnie zebrałem z tych, z tego co jakby w takich chyba piętnaście minut? Nie, w dziesięć albo jeden, coś, coś koło dziesięciu minut zebrałem, zdążyłem. Więc tam moją szafkę mieliście? A tak to ogólnie teraz chciałem sobie zacząć robić rzeczy, nie? No. Film będzie miał dziś, będzie krótszy, miał niż trzydzieści pół godziny, ale jakby butlę już sobie jedną zrobiłem i chcę jakby zrobić drugą butlę, żeby mieć więcej tlenu. No, więc y, jakby to powiedzieć? Już mamy sto trzydzieści pięć tlenu, maksymalna ilość to tu jest dwieście i dwieście coś. No i ogólnie y, na początku ja wam opowiem, co się wszystko działo w grze. Na razie to sobie naprawimy tu. Możecie czytać te, bo ja wam nie będę czytał, ja wam będę tylko dzienniki jakieś tam czytał. No a tak to ogólnie lądujecie na planecie i lądujecie na obcej planecie y, i wasz statek się rozbił. I tylko wy przeżyliście, jakby musicie eksplorować planetę. I jak ją już całą odkryjecie, to No. Jak odkryjecie całą planetę, to po prostu... No to wtedy tak ogólnie to przechodzicie całą grę do końca. I wiecie, jak już... Yy, no. Przejdziecie całą grę, no to jakby musicie... Bo tu trzeba takiego lewiatana znaleźć. Wielkiego. Bardzo głęboko. I on jakiś tam enzym czterdzieści dwa tworzy, nie? Ja wam nie chcę spoilerować bardzo dużo, ale... Nie chcę wam dużo jakby spoilerów dawać. No, ale staram się wam wytłumaczyć, o co w grze chodzi, nie? Też będzie po... Ogólnie ja chcę zrobić z tego serię, żeby przejść całą grę. I będzie też poradnik. Hmm. Będzie na pewno poradnik z tej gry, ale to trzeba najpierw całą serię zrobić. Zrobię poradnik w ogóle, o co chodzi w grze. O kurde. A, dobra, to jest Seaglide. No, trzeba skaner zrobić. Jakby czasami mi się w ogóle koledzy pytają, jakim, jakim cudem ja tak dużo jestem w stanie nagrywać, a tak mało jest na YouTubie, nie? Wiecie, ja wczoraj nagrywam trzy godziny, ale był taki problem, że nie na, w ogóle nie nagrałem ekranu, <laughs> więc no. Bo chciałem taki bardzo długi film zrobić z Subnautiki, a w połowie się dopiero skapnąłem, więc później zacząłem po prostu grać, bo to był, to był ten save, gdzie pół gry przeszedłem już. Więc... Nie, ćwierć gry chyba przeszedłem. No, ćwierć gry przeszedłem. Ja później nie wiedziałem już, co zrobić, bo... No ale sobie mi jednej rzeczy zabrakło. Łodzi mi takiej potwornej wielkiej zabrakło, żeby przejść resztę gry. Cyklopa. Dobra. Ja nie wiem, czy ogólnie możecie napisać, co wy wolicie. Czy jak ja robię fabułę, czy eksploruję świat, czy wolicie jednak jak robię różne rzeczy. Możecie napisać, co wolicie. Jakby, co wam się przyjemniej ogląda, nie?
Jakby ogólnie widzowie nie będę wam dawał dźwięków, nie? No chyba, że chcecie. No ale to już od was zależy, nie? Co będziecie woleli. Więc... No możecie wypisać. Bo ja wolę... O kurde. O kurde. Wyrąbię zaraz, nie? Jak zwykle. Ogólnie to idzie zabić, nie? Ale to ciężko jest bardzo to zabić. To musicie raz dobrze trafić. To musi trafić raz. Ale... Problem z tym, że tego tu jest pełno, nie? Jak raz, to na mnie chyba trzy na raz poszły i zginąłem od razu. Więc dlatego czasami ja tak powoli wchodzę do jaskiń po prostu, nie? A no i widzicie, i kolejna. Ja miałem stradować, ale nie wyszło, nie? A to trzeba zeskanować, bo to później będzie i tak do fabuły potrzebne. No co jest? Ja zabi- zabiorę tą siarkę, żeby łatwiej było. <clears throat> O, jakby widzowie, jak któryś z, ktoś z was grał już w tą grę, to jakby nie dawajcie mi spoilerów, co się później dzieje w grze. Bo ja nie chcę tak od razu, żebym wiedział, co robić, bo ja chcę ogólnie. Ale jak to będzie coś bardzo ważnego, nie mówcie, co się później dzieje w grze. Mu, po, powiedzcie tylko, gdzie na przykład jest bardzo ważna rzecz jakaś. Oczywiście możecie napisać ogólnie, w której minucie filmu i gdzie w ogóle to było. I czy to minąłem w ogóle. Bo to też będzie duża pomoc, nie? Dla mnie. Ale to już zależy od was. Jak wolicie. No. Złom? No złom. On daje tytan? Jakby tytan, widzowie, to tu będzie najbardziej potrzebna rzecz.
Klaustrofobia zaraz będzie, co, coś tak czuję. Albo tu wolę stwierdzić, że klaustrofobia mnie poże. Nie mam klaustrofobii w ogóle, ale ja, się, ja, się, ja nie chcę, żeby, żeby któryś z was klaustrofobii dostał. Jak ktoś ma. Więc jakby jak widzicie, czy gdzieś w wąskie miejsce wpływam, to lepiej nie patrzcie, jak macie klaustrofobię. No. Ale tak to możecie patrzeć, jak nie macie. To już od was zależy, czy będziecie, czy nie. I widzowie, ogólnie może, nie mówię, że będzie, ale może, jak na przykład y, przejdziemy tą grę, jakby tą część Subnautiki, to y, teraz już bardzo długo jest w ogóle druga część, jest druga część tej gry. Subnautica Below Zero? Hmm. Coś tak. Więc ogólnie dla mnie, widzowie, to jest obojętnie, jak wy chcecie. Czy wy wolicie y, no. Teraz mi słów zabrakło, nie? Oj, się czasami nie zdziwcie, jak mnie coś zaatakuje, że będę się dał na, na, na cały głos, bo jakby w tej grze to jest normalność. To jest normalność w tej grze, więc czasami no się wydrę. To lepiej uważajcie na uszy, nie? Bo jak ja się drę, to już jakby ja, ja gadam, ja wiem, że ja gadam po cichu, nie? Ale czasami jak ja będę gadał trochę głośniej do mikrofonu, to jakby yy, no, jeden kolega jakby już jakby dostał, go uszy już bolały raz, więc jak mówię do mikrofonu. No więc widzowie, y, jakby jak krzyczę do mikrofonu, to lepiej <laughs> jak coś słyszycie w grze, że coś już idzie na mnie, to lepiej uszy zatkajcie, więc bo czasami na serio może być źle z uszami.
Ła, ła, w palcu mi strzeliło. No więc ogólnie tak jakby dzisiaj będzie taki craftingowy, taki jakby na początek, żeby się rozwinąć i żeby jakieś materiały mieć, dużo materiałów. A tak to w następnym odcinku się bardziej fabułą zajmiemy. O, jakby nasz wielki ten y, statek to się rozbił, to on się Aurora nazywa, nie? Więc no i radio. Sygnał. Nie. Tu kapsuła ratunkowa trzy, wysyłamy nasze sprzęty, usuniemy kilka dziur w naszym awaryjnym skuterze Seaglide. Więc dobra, coś tam. Nie wracajcie do domu bez nas, poważnie trzy bez odbioru. I co, przyszło gdzieś? No tam przyszło. No dobra. Gdzieś tam. Ważne, żeby nie było w stronę Aurory. Bo w stronę Aurory nie chcę. Nie chcę w ogóle w stronę Aurory. No, to będzie tak jakby na ukos Aurory, więc ym, jutro, w następnym odcinku chyba jakby pójdziemy w tamto miejsce, a tak to później chyba się fabułą zajmiemy ogólnie. Bo to ja wiem, że ja gadam w ogóle nie na temat, nie, ale no. No więc na dzisiaj to będzie, widzowie, tyle z pięknym widokiem na Aurorę. Subskrybujcie i pa pa.